Modna Marysia.
Wiadomo.
Marysia mi mówi, zobacz jaki steatyt. Ja mówię, no, a zobacz jaki steatyt.
Dlaczego ja dzisiaj...
Nakręcić, nakręcić.
<laughs>
Są?
Lubimy w ogóle kurki, ale mamy taką jedną zagwozdkę. A propos te, te, tych kurek takich, o.
No.
Czy one są polskie, czy są niepolskie?
Ja, znaczy, myślę, że nie są polskie.
No właśnie.
Tak, nie powiemy wam, bo powiemy szczerze, że
Myślę, że nie są polskie. To my się możemy was zapytać.
Bo ta na, pe- bo ta na pewno, ta jest...
tak, znamy się na porcelanie, a akurat to trafiło w nasze ręce przez bardzo duży przypadek.
Ale ja sobie pozwolę tutaj ograć wasze, wasze rzeczy.
Bardzo prosimy, dzisiaj już malutko zostało.
Czyli owocny dzień.
Ja, ale jak pan...
Tak.
Tak, bardzo dobry.
Jesteście zadowoleni w ogóle?
My bardzo.
Bardzo, bardzo lubimy w ogóle Łódź i tu jest super klimat, bo jest zadaszenie, więc pogoda, słuchajcie, nie straszna, więc wiecie, jest też coraz więcej fanów porcelany i to jest super. My się znamy na porcelanie, kochamy porcelanę, też jesteśmy kolekcjonerami, więc to jest, wiecie, dla nas przyjemność. Więc super też spotkać szklarzy z kolei, fanów polskiego designu.
<laughs> Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję.
My bardzo lubimy, jak kolekcjonerzy sprzedają.
Tak.
Tak.
Naprawdę, bo to nie tylko się kupuje przedmiot, ale kupuje się historię, też potem znajomości, więc to jest cała relacja później za tym idzie.
Tak. To prawda.
To nie jest taki handel dla handlu, tylko e, dla budowania relacji, historii, przekazywania jej dalej, bo to jest potem ta ustna opowieść.
A my się... Tak.
No super.
Ja też, wiecie, w co wierzę? Ja wierzę w coś takiego, że trochę energia wraca, więc jak się... My, my też sprzedajemy część, żeby reinwestować w rzeczy do kolekcji. I jak tak się robi, to ja bardzo wierzę, że to, wiecie, przyciąga potem dobrą energię, więc...
No dzięki.
Dziękujemy też za wszystkie inspiracje targami,
Tak.
A,
Bo Falenicę na przykład nie wiedzieliśmy, a teraz na pewno to jest następne takie miejsce, gdzie się
bo bardzo dużo pokazujecie. Tak.
to przyjedźcie.
wybierzemy i Miłków to samo.
A, do, do Falenicy zapraszamy, tam się wystawiamy.
Tak.
Tak.
W Falenicy akurat, ale zapraszamy w maju, bo w kwietniu mnie nie będzie.
A.
Ja będę w kwietniu solo, ale też zapraszamy oczywiście.
Ja zapraszam w maju.
Pojawimy się.
Ale ja z kolei zapytałbym o inną rzecz. Waszym zdaniem najfajniejsza rzecz, jaką macie na stoisku? Tak, takie...
Chyba się już sprzedały, <laughs> te, te najfajniejsze się
Tak?
Sprzedały się.
sprzedały.
Wiesz co? Yy...
Natomiast e, projektanta Gerharda Schlipsteina, i to jest ta rzecz, to są te jelenie. To jest bardzo unikatowa historia, to jest do, w zasadzie do kupienia. Mam dwie, więc, bo udało mi się trafić i jedno, z jedną <laughs> muszę się już po, rozstać.
A ja wam wybiorę jedną rzecz nieoczywistą, bo ja wybiorę tą filiżankę. Zobaczcie, jaka, jakie złocenie. To jest Tilsz.
Malukka mokka, ale natomiast mam do niej wielki sentyment, bo ona jest akurat e, na jakiś jubileusz związany z dzieckiem prawdopodobnie. Tak jak kiedyś, wiecie, wyręczano w dziewiętnastym wieku i zobaczcie, jakie jest złocenie unikatowe. Zobaczcie, jak się świeci, e, więc widać, że to jest takie złoto dukatowe, prawdziwe, dwudziestoczterokaratowe, więc niesamowita ręczna robota dziewiętnasty wiek. I mimo że jest już taka trochę dotknięta zębem czasu, to mam jakiś do niej taki szczególny sentyment.
Mhm.
Wiecie, tak na nią patrzę i czekam, aż ktoś doceni staruszkę.
Ale leciutka jest.
Leciutka jest, tak. I to jest?
Czyli to jest początek dwudziestego?
Nie, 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 to jest raczej druga połowa dziewiętnastego
Mhm.
Uuu.
wieku, starusinka i e, piękna jest, one były w dwóch rozmiarach i one, słuchajcie, nie wiem, czy nie widać tego, ale one są opisywane w katalogach jako e, filiżanki do czekolady.
Hmm. A jak ją cenicie?
Często bywają. E, ona kosztuje, wiesz co, siedemdziesiąt złotych.
Taki, taki duecik za siedem dyszek, a ma to sto pięćdziesiąt lat?
No.
No, jakie więcej.
O wow. Przyznajcie się jakiś pan.
No właśnie, słuchajcie.
siedemdziesiąt złotych na rzecz tak ponadczasową i unikatową.
Czyli...
Kurka w jakiej cenie jeszcze zapytam.
A, kurki.
Nie.
Wiecie co, wiemy, bo się nauczyliśmy od was, ale mówię uczciwie, obie do zabrania ze stówę.
No. Obie za stówę?
To my bardzo poprosimy, żeby je spakować w takim razie.
No.
Tak.
Bardzo proszę.
Wiem, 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 że szukacie.
Aż, aż, aż nie wiem co powiedzieć. No wspaniale, to jest dopiero
No.
Mówimy super, super.
druga alejka, w której jesteśmy, a ja już wazon, tutaj kurki.
No.
Tak, ja się boję, co będzie, jak jeszcze kawałek się przejdziemy.
<laughs> Nie wiem.
Zwróćcie uwagę.
Już mogę do domu jechać.
A co się stało, kochanie? Dlaczego już możesz jechać do domu?
Moje serce oszalało, oczy oszalały, już naprawdę.
He?
Jestem... Um... Przepadłam. O tak. A nie przeszliśmy... Przeszliśmy jedną piątą? Jedną piątą.
Jezu, nawet nie wiem.
Byczek Fernando z Ćmielowa. Oczywiście. Z wypisem.
Oczywiście, że tak.
Jaki stan. Bardzo dobry. I ja lubię takie malatury. Właśnie takie delikatne, subtelne. Bo już forma jest wyrazista.
One są takie niepozorne, co? W sensie właśnie to takie...
To malowanie, tak.
To malowanie tym...
No bo byk jest bardzo pozorny.
E... Tak. Dosłownie przed chwilą powiedziałem, że jest tutaj tyle pięknych rzeczy wokół. Są stare plakaty, są stare grafiki takie e, szkolne. I nie tylko szkolne, bo to są też takie grafiki, które wisiały w, w zakładach różnego rodzaju. W Polsce można je często kupić w ogóle jako pomoce szkolną. Taka ciekawostka, no ale jest tutaj wiele, wiele starych gazet. Na przykład jest Modna Marysia.
Wiadomo. I jest moda z sześćdziesiątego trzeciego.
Więc zobaczmy, jak wyglądało, podejrzewam, lato w sześćdziesiątym trzecim. Styl młodzieżowy, proszę.
No taki...
No.
Panie YouTubie, przepraszamy za roznegliżowane.
Dekolty. Dlaczego, przepraszam? Nie, nie, elegancko ubrany.
<laughs> O, i nawet zobacz. Ktoś nawet sobie narysował.
Proszę. Tak, tutaj rachunki, a tutaj
A tutaj ten.
modowa zakładka. Letnie popołudnie, proszę. Jak na plaży elegancko, garsoneczka, stylowo. I teraz mam wrażenie, jest powrót do takich właśnie fasonów.
Marysia mi mówi, zobacz jaki steatyt. Ja mówię, no, a zobacz jaki steatyt. Coś swojego.
Śliczny.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ten steatyt w jakiej cenie?
Ceni się dwa tysiące.
Jest kompletny, bo to są...
Piękny.
Jest...
Pasowałby teraz do wazonu.
<laughs> Tak. Tak. Jejku.
Przepiękny.
Dwa tysiące. To jest chyba ten. To jest chyba jamnik, na którego się zasadzamy i mam nadzieję, że, że tak.
I jamnik w jakiej cenie?
Dwa tysiące. Mogę go zobaczyć z bliska? O. <laughs> Nie, oczywiście. Jest wypis, jest e, sygnatura. Obok żabka, sarenka i byk. No i szklaneczka z Doroty Ćmielowskiej, wiadomo. Ale jamnior dwa tysiące.
Mały czał-czał, koczur i, i ste, a, znowu steatyt.
Znowu steatyty, te steatyty.
I znowu, by, i znowu pasował do wazonu.
Te steatyty za nami będą chodzić teraz zawsze.
Tak, a zapytam. A ten, dzień dobry, świecznik ze steatytu w jakiej cenie?
Wie pani co, kolega poszedł na chwilę.
A.
Nie wiem, tysiąc, tysiąc dwieście pewnie, coś takiego.
Gwiezdny pył. Misa.
No i to Kalipso, które też oglądaliśmy.
Tak, w Dąbrowie.
Sześć stówek chyba kosztowało, prawda?
Albo sześćset pięćdziesiąt, coś takiego.
I do negocjacji. To jestem ja, generalnie. Tak, tak bez okazji.
Cześć, piesek.
O.
O, hejka. Oj, nie ma jak przejść. Blokujemy. Blokujemy.
Ha.
Dobrze, dobrze, należy mu się.
Piesku. Piesku, piesku.
Jezu, jaki fajny. Najfajniejsze. Jeżeli mielibyśmy wybierać pieska targów, to to jest zdecydowanie numero uno.
To jest najfajniejsze. Ja pan Cześć.
Tutaj mamy strefę numizmatyczną, ale nie tylko, bo są też militaria. I w ogóle bardzo dużo stoisk, na których można znaleźć różnego rodzaju pamiątki wojskowe, sportowe, monety, znaczki, wszystko tutaj po tej lewej stronie od wejścia. Mhm.
Mi do sprzedaży przyjedzie osie, osiedla.
A syn zbiera?
Ma tam kompleo.
Jest, jest instrukcja.
Jest wszystko.
Mogę zobaczyć.
No.
A który to rok?
To są lata dziewięćdziesiąte. To jest stare, stare Lego System. Tutaj rok powinien być napisany od tej strony. A, jest, dziewięćdziesiąty trzeci.
O, no.
Hop.
dziewięćdziesiąty trzeci to jeszcze na świecie go nie było.
Marysia wypatrzyła jakieś sztuki polskiego designu.
No tu same sztuki. Znaczy może nie same, ale dużo. Popatrz, są kisy z naklejkami. Jest maczuga, Gryczuk Moskaluk. Tam jest Ferenc, jest i Suber.
Mhm. Tak.
Także
Jest z Tarnowca nawet ten z oplotem, czy on nie ma oplotu? Ten, ten na samym końcu po prawej stronie. Bez oplotu.
jest, ma taki delikatny.
A, ma.
Dwa. To? To? To?
Tak, ten, no, no, no. O.
Ma!
Jest oplocik.
Jest.
I cena jaka?
Piękna cena. A niech będzie za dwieście złotych.
Dwie stówy. Taki Tarnowiec. No bo
Taki świnkowy. O, będzie pasowało do... Niech on. Tak, nakręcić, nakręcić.
Dlaczego ja dzisiaj...
<laughs> Jest.
Dlaczego ja dzisiaj zdradzam tyle? No po prostu...
<laughs> Tak, jeszcze akurat to jest kolor właśnie marysiowy ostatnio, bardzo mocno. Ale tutaj dużo w ogóle ma pan bardzo, bardzo ładne rzeczy. Tam się osiołek się jakiś schował też.
Tak, osiołek, ale osiołek już jest y, zarezerwowany.
Jest.
Ach, dlatego taki schowany.
Tak. Y, pięćdziesiąt złotych, te małe.
Co tu jeszcze mamy?
Miniaturki.
Te kisy.
Kis. A tutaj te wazony e, koło dzbanków tam...
Ten?
Nie, nie, te, te.
Ten? Ten czterysta pięćdziesiąt, a ten tysiąc.
czterysta pięćdziesiąt i?
tysiąc.
I tysiąc.
czterysta pięćdziesiąt i tysiąc.
I to jest?
Bo ten jest... Y, e, pijaczewska, a on jest taki w indygo, znaczy nie indygo, jak to się nazywa?
Pijaczewska? Antico.
Yy, Antico.
Antico, no. Uwaga, kręcimy, kręcimy.
No pewnie. Czy to...
Chcecie zobaczyć yy, soczewki w wazonach?
No pewnie.
Są?
No, ja widziałem.
Jak się patrzy?
No.
Jak się <laughs> patrzy.
<laughs>
Dokładnie, ale tak, bo tu jeszcze mamy... Jezu, jak on się nazywa? To jest... Nie, to nie jest funga.
Jedni mówią grzybek, inni mówią coś tam. Eee, tu przesadziłem, bo soczewka jest za bardzo zeszlifowana. tysiąc pięćset.
tysiąc pięćset, czyli ceną na metce się nie sugerować od dołu w takim razie.
Eee, to znaczy, raczej sugerować, ale... Ale czasami po prostu mam y, dobry dzień. Czyli dobrą chwilę, o.
O, okej. O, czyli to od chwili zależy.
Dzień mam cały dobry, ale czasami mam lepszą chwilę.
<laughs> Okej.
Teraz jest ta lepsza chwila, nie?
Jezu, jedna czwarta sceny to jest...
Tak, czyli dwadzieścia pięć procent. Inaczej dwadzieścia pięć procent, tak. Ale jak się fajnie trzyma, jak się wypije, to ciężko wypuścić z ręki.
A tutaj...
A jeszcze tam.
Tak, właśnie, tak, jeszcze tam.
Tak. Który?
Pomarańcz.
A. Ten. Piękny.
To jest Krawczyk z kolei chyba, co?
Może być. Niech będzie Krawczyk.
O, jaki ciężki.
Ale jaki duży w ogóle, nie?
I taki trochę, trochę taka żyrafa. Piękny.
Ciężki. Czyli siedemdziesiąt pięć złotych za sto gram. Jak w Biedronce yy, śliwki w czekoladzie.
To już tyle?
Uwielbiam. Piękny.
siedemdziesiąt pięć za sto?
I nie, yy, śliwki są po dwa, trzydzieści, dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Okej.
Wczoraj były, dzisiaj nie wiem, czy są jeszcze.
To, a to są Mirostowice?
Tak. I to jest mój...
Wow.
To jest mój...
Ma, o wow.
Kurczę, ale to jest coś...
Ja mogę tutaj, tutaj.
Tak.
A teraz nie, teraz tak trzymam, pani nie patrzy.
Trzyma pan? Dobrze.
Oho.
Teraz pan patrzy. To jest... Tak!
Tak.
<laughs> Już można.
Ja już rozumiem, jaka, skąd ta cena.
Tak.
Eee, zawsze można szukać taniej, jak to mówią.
<laughs> Ale nie wiadomo, ale bez badań. <laughs>
Nie puszczą nam tego. Nie. To się wy...
YouTube nie przepuści.
To się wytnie. Zostałem właśnie członkiem grupy Czarna Perła.
O, poławiacze skarbów?
Co to znaczy? Nie wiem.
Może.
Być może... A mo... Aha, a to dobre, może właśnie stąd ta nazwa, no.
No widzisz.
Że połowie... No, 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 no.
Ha.
Tak, ale pan miał bardzo dużo ładnych rzeczy.
Super.
I najciekawsze chyba tutaj były te Mirostowice. Moim zdaniem. Największe takie...
No kazaliście mi zasłonić oczy, więc nie mogłam się przyjrzeć.
A, bo tam padł głupi żart. Ja tak, ja tak nie żartuję wcale. Ja nie, ja nie lubię takich żartów.
No i wychodzimy już po wszystkich transakcjach. To na koniec jeszcze udało się złapać ikebankę z wkładem. Taka ciekawostka puszkowska. Właściwie nie tyle ciekawostka, co po prostu sam ten wkład jest rzadką rzeczą, bo ich się raczej nie spotyka. Wazon chlapaniec, a my już się zawijamy. Czy było warto przyjechać? <laughs> To chyba reakcja Marysi na ten nasz zakup i zasilenie kolekcji mówi wszystko tak naprawdę. Więc tutaj do oceny pozostawiam wam. Natomiast dwudniowa impreza w godzinach niestarociowych warto jest wziąć pod uwagę Łódź. A co my tu mamy? Czy ktoś tu jest radosny? <laughs>
A ja coś mam.
Co tam masz?
My precious.
Ajajajajaj. <laughs> Kocham cię.